Ojczyzno, nie mogłam cię obronić, niech cię przynajmniej uwiecznię. Te słowa przyświecały księżnej Izabeli Czartoryskiej, gdy tworzyła pierwsze muzeum w Polsce, jeszcze w tysiąc osiemset pierwszym roku. Zobaczmy jej piękny puławski pałac i pospacerujmy po otaczającym go niezwykłym parku. Największą atrakcją Puław jest wspaniały pałac. Choć wybudowany jeszcze w siedemnastym wieku, to za czasów Czartoryskich został nie tylko okazale rozbudowany, ale stał się też ośrodkiem kulturalnym krzewiącym polskość w czasach zaborów. Przyczyniła się do tego księżna Czartoryska, która zebrała wiele pamiątek narodowych. Zgromadziła je w niezwykłej świątyni Sybilli, do której dotrzemy nieco później. Dziś pałac można odpłatnie zwiedzać. Ogromne wrażenie robi piękna, choć surowa klatka schodowa oraz zdobne stropy w pomieszczeniach, jak na przykład w tej pięknej sali rycerskiej. W muzealnych zbiorach odnajdziemy militaria, obrazy i inne pamiątki zebrane po Czartoryskich. A widziałeś kiedyś krzesło podróżne? Z takim można wybrać się wszędzie. Ogromne wrażenie robi strzelista sala gotycka. To naszym zdaniem najpiękniejsze pomieszczenie. Syn księżnej, Adam Jerzy, za udział w powstaniu listopadowym został skazany na śmierć. By uniknąć wyroku, rodzina udała się na emigrację, a dobra Czartoryskich zostały skonfiskowane. Nigdy już tutaj nie wrócili.
Jesteśmy w Parku Czartoryskich przy pałacu słynnym puławskim. Zachwyca park, dlatego że jest dziki, lesisty, a do tego skrywa wiele ciekawych budowli. Tutaj mamy domek gotycki, a kawałek dalej zmierzamy do świątyni Sybilli.
Dom tylko z nazwy jest gotycki, bo powstał w dziewiętnastym wieku. Co ciekawe, w elewację budynku wmurowano fragmenty starych zamków czy kościołów, przywiezione z Włoch, Hiszpanii oraz z różnych zakątków Polski.
Zwiedzając domek, odnaleźliśmy repliki słynnych głów krakowskich. Kiedyś były to oryginały, ale te wróciły do grodu Kraka. Przed nami słynna świątynia Sybilli, wzorowana na antycznej świątyni Westy. To za jej sprawą Puławy są nazywane polskimi Atenami. W niej księżna gromadziła swoje zbiory. Jakie było nasze zdziwienie, gdy wnętrza okazały się puste. Są tylko tablice przypominające o dawnych skarbach tutaj zgromadzonych. Te w części zostały wywiezione jeszcze za czasów księżnej i dziś można je podziwiać w różnych muzeach, a część przepadła podczas wojennej zawieruchy. Niemniej jednak sama świątynia pamięci o polskości prezentuje się wyśmienicie. Jest ozdobą tutejszego angielskiego parku, po którym warto się przespacerować. Porozrzucane są tutaj rzeźby i ukryte klimatyczne angielskie schody. Polecamy przejść się również brzegiem tak zwanej Łachy Wiślanej w świetle zachodzącego słońca. Jest magicznie. Nie zapomnij o łapce w górę i do zobaczenia w terenie. Pozdrawiamy.